Witam wszystkich w serii dotyczącej spożywania produktów dość egzotycznych w Polsce. Seria ta będzie miała dość wiele odcinków dotyczących różnych rodzajów mlek, potraw, owoców, warzyw. Na pierwszy rzut idzie mleko kozie. Nie będą to dość długie odcinki, około 3-4 minuty, bo będziemy oceniać głównie smak i zapach. I powiemy, czy polecamy spożyć, czy też nie. A więc zacznijmy od naszego pierwszego produktu, jakim jest mleko kozie. Cena jego wynosi 20 zł za litr. Nie jest to dużo, jak w przypadku na przykład mleka wielbłądziego, gdzie cena to płacimy około 60 zł za litr. Lecz nie jest to mało, jak w przypadku mleka krowiego, gdzie cena wynosi 5 zł za litr. Jest to średnia półka cenowa. Powiemy o zapachu i smaku. A więc aromat. Aromat jest specyficzny, chyba każdy, kto pił kozie mleko, to wie. Jednak nie jest odpychający, jest dość przyjemny, jeśli to jest dobrej jakości mleko. Teraz przejdźmy do smaku. I tutaj smak. Wiele osób mówi, że jest słonawy, w moim mleku tego nie czuć. Jest to ewidentnie kremowy smak. Konsystencję można porównać do takiej śmietanki, co jest do kawy. Ja czuję troszkę orzechowy smak w tym, lecz niektórzy mówią, że bardziej w baranim czuć ten smak. Smak jest bardzo dobry i dość wyczuwalny w porównaniu do mleka krowiego, gdzie smak jest dość wodnisty. Jeśli najpierw spożyjecie mleko kozie, a potem przejdziecie do krowiego, wyraźnie poczujecie różnicę. Mleko krowie po tym smakuje jak woda. Tutaj jest naprawdę bardzo wyczuwalny smak. Czy jest on dobry? Dla mnie jest bardzo dobry, bardzo lubię mleko kozie. I wraz z baranim ma dość specyficzny smak. Na przykład w porównaniu do mleka wielbłądziego, które ma smak czasami trawiasty, czyli co daje efekt podobny do krowiego, lecz czasami ma smak słodki, to zależy, czym się karmi wielbłąda, gdyż można go karmić i trawą, i daktylami, chyba to się z miodem karmi. Więc to jest ta różnica. Czy polecam? Zdecydowanie polecam spróbować to mleko każdemu. Nie jest jakoś bardzo drogie. Nie musicie od razu całego litra kupić, możecie kupić 250 ml na start.
Gdzie można kupić w internetowym sklepie. W Polsce może w większych jakichś hipermarketach też znajdziecie. Smak jest bardzo dobry, tylko musicie patrzeć też na jakość. A jeszcze warto przyznać, że to mleko jest bardzo zdrowe i nie zawiera metali ciężkich, tak jak mleko krowie, gdyż krowa nie filtruje za bardzo tego, co je, w porównaniu do kozy, która daje bardziej czyste mleko. I czy smaczniejsze? Szczerze mówiąc, zależy do czego. Jak chcecie tak pić jako zwykłe mleko, to tak, kozie mleko jest lepsze pod tym względem, lecz jeśli chcecie użyć na przykład do płatków, to nie, krowie mleko jest do tego lepsze. To by było na tyle w tym odcinku. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. W następnym odcinku prawdopodobnie zrobię o mleku wielbłądzim, chociaż jeszcze nie jestem pewien, może przejdę do jakichś egzotycznych owoców, ale to zobaczymy w następnym odcinku. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.